Cześć, witajcie bracia yy, broni, a raczej towarzysze broni. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego marzec dwa tysiące trzynastego roku i zastanówmy się, co to dzisiaj za wielkie święto nastąpiło dla graczy yy, konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt. Mam nadzieję, że ten obraz, który widzicie, wam nic nie sugeruje, bo na pewno nie ma związku z tym. Ha! Tak. Yy, kopie nasze preorderowe właśnie trafiły w nasze ręce. Nie wiem, czy wy wszyscy już odebraliście e, własne egzemplarze. Ja przed momentem pobiegłem do Empiku i odebrałem swoją kopię. E, I właśnie mam zamiar wam ją, e, wam ją pokazać. E, o, teraz, tak, dokładnie. Domyślam się, że co niektórzy mogą się zastanawiać, po cholerę pokazywać unboxing wersji standardowej, a nie jakiejś kolekcjonerskiej. Ale jest to poniekąd pewnym kontynuacją, a raczej prequelem do tematu, który poruszymy z Michaelem aka Bananem Demonem w podcaście, który lada chwila pokaże się wam na, na YouTubie i na pewno wam o tym poinformujemy was o tym na, na Facebooku i wszędzie. Mianowicie, czy te wersje są okrajane nasze pudełkowe dzisiaj w stosunku do, do wersji, do wersji w dystrybucji cyfrowej, ale, ale tutaj zaraz przejdziemy do tego trochę bliżej. Moi drodzy, czas na wielkie odpakowanie, na rozpoczęcie Gearsowego, Gearsowego święta, tak. Na początek przydałoby się zedrzeć folię, z którą zawsze mam problem. Zawsze mam problem z jej rozdarciem, bo nie chcę sobie naruszyć tej plomby, która jest pod spodem. One są tutaj dość szczelnie zapakowane, ale dla nas graczy to jest raczej dobra cecha, bo... Pomożesz?
Mhm.
<laughs> Możesz mówić, Oloś, jak chcesz. Nic.
Pomogę!
Pomożesz. Dobra. Zaraz sobie tutaj z tym poradzimy. Mógłbym to rozerwać na łączeniach, ale kurde, no nie chcę.
Kochanie, kobiece paznokcie by ci się przydały.
No niestety. Niestety. Kurde. <laughs> No ja cię sunę. Rwij się, ty folio. No nie mogę, ty patrz. Dobra, przyspieszymy to chwilę, yy, także pójdzie szybciej, żebyście nie oglądali yy, mojej męczarni. Yy.
Tak, kobiece, kobiece dłonie nam tutaj co nieco pomogły. I jak widać, folijka już jest rozbrojona i możemy rozdziewiczyć nasze opakowanie własnych Gearsów. Wiem, że było trochę zabawnie, pośmiejcie się ze mnie trochę, ale okej. Dzisiaj rano obcinałem paznokcie, więc dlatego tak to jest. O, i mamy. Jest. Gears of War, rozdziewiczone, bez folii. No i jeszcze drugi etap rozpakowywania, który ja osobiście bardzo mocno celebruję, mianowicie ta plomba, ona u mnie nigdy nie jest naruszona. Never ever. Dobra. Coś ten aparat mi kurde tu szaleje. O, już nie będzie. Trzeba to zrobić bardzo, bardzo delikatnie, ale uwierzcie mi, to jest, to jest do wykonania. To postaram wam się udowodnić. O, odklejacie jeden z rogów, potem całą, całą stronę. O, delikatnie, delikatnie. I potem chwytacie za sam początek i zrywacie od góry. Dobra, bomba jest cała, jak widać. Ja ją to zawsze sobie z tyłu przyklejam. Takie już mam zboczenie, tak, dokładnie.
Zboczenie.
To jest dość ostre zboczenie, bo kurde, ja w tych opakowaniach to nawet paragony trzymam. Ale okej. No i czas na to piękne, piękny moment. Aaaa! What the fuck? Ej, serio? Kurwa. Myślałem, że się, że się zdziwię. To wszystko? I to jest właśnie to, o czym mówiłem. Kupujesz grę, dostajesz kod. Tak, on tu jest gdzieś, ale jest na zdrapce, więc nic nie zobaczycie. Nie pokażę wam. To zostawię dla siebie. A i ten mój aparat. Cholera, łap, ostrość draniu. Dobra. No i poza płytą i kurde kartonikiem nic nie ma. Ostrzeżenie wydrukowane na odwrocie okładki. Żadnej książeczki, nic. Cholera by to wzięła. A ja tak lubiłem wszystkie te dodatki. I to jest właśnie, właśnie dlatego chciałem wam to pokazać, żeby yy, pokazać wam, jaka jest różnica między grą wydaną w dwa tysiące trzynastym roku i udostępnioną dla graczy wielkim boomem, wielkim hałasem i tak dalej. A zaraz wam pokażę, jak była wydana dla przypomnienia Pierwsza część tej serii, od tego się zaczęło. Zobaczcie. Jest płyta. Nie dość, no reklama jest, standard, ale to jest ok, ja wszystko mam. I zobaczcie, jak wygląda, zobaczcie, jak wygląda książka. Ja sobie pozwolę płytę odłożyć. O, tak wygląda instrukcja od jedynki. Pełne wydanie, książeczka, instrukcja. Co prawda to jest jeszcze wersja anglojęzyczna, bo nie było polskiej wersji, przynajmniej ja takiej nie dostałem. Ale tu jest kurde wszystko, tak? Można poczytać, można się podelektować, można się pobawić, a tutaj dostaliśmy kurde kartonik. Irytuje mnie to. Ciekawy jestem, jakie wy macie opinie na ten temat. Dobra, słuchajcie, to byłoby na tyle. Zaraz wrócimy do, do... Wrócimy sobie do Judgmenta naszego. Tak wygląda opakowanko. Cudnie, ładnie. Wszystko ładnie na zewnątrz. W środku kartonik, jeden prosty z kodzikiem. Płytka, jeszcze sprawdzę, czy nie porysowana, żeby nie... No, sterylna. Prosto z fabryki. No i tak to wygląda, moi drodzy. Dobra, mam nadzieję, że przynajmniej zawartość tej, tego, tego D V D, tej płytki mnie nie rozczaruje i będę dzisiaj miał naprawdę dość krwawą noc przed ekranem. Dobra, to do zobaczenia, trzymajcie się i, i zastanówcie się nad tym, czy nie warto by było powołać jakiegoś ruchu na rzecz przywrócenia dawnej, dawnej chwały wydaniom pudełkowym. Cześć, na razie.